I know you like
Ciągłe poprawianie pozycji jest najprawdopodobniej jednym z najbardziej uciążliwych zadań podczas programowania. Na szczęście od jakiegoś czasu mamy narzędzie, które automatycznie skalibruje wszystkie pozycje w show, używając jedynie jednej pozycji centralnej jako referencji. Niesamowita ulga nie tylko podczas tras koncertowych. Wszystkie pozycje zostały zaprogramowane podczas preprogramingu. Kiedy przenosimy show na prawdziwą scenę, pozycje nie będą się zgadzać. Używając pojedynczej pozycji referencyjnej, stworzę makro. Ustawi ono wartości ustawienia offset dla każdego urządzenia, by wszystkie pozycje wyglądały identycznie jak podczas preprogramingu. Fiets zaskoczony możliwościami mojego prostego programu postanowił nagrać tutorial na jego temat. Na początku, przed rozpoczęciem pracy, upewnijmy się, że nasze wartości offset są ustawione w patchu na 0. Mam sekwencję, w której zapisuję cztery pozycje: Straight, Roof, Cross i Bend. Ważne do późniejszych poprawek jest zaprogramować jedną pozycję, w której wszystkie urządzenia ustawione są w jeden punkt. Zdecydowałem, by była to pozycja Center. Zasymulujmy teraz sytuację live, zmieniając trochę pozycję lamp. Lekko obniżam truss. Delikatnie przesuwam lampy. Tę kratę cofnijmy w głąb sceny. Troszkę poobracajmy część lamp.
a niektóre zostawmy. Po tych działaniach całość wygląda tak, jak mogłoby to wyglądać w realu. A tak wygląda moja wcześniej zaprogramowana pozycja centralna. By poprawić pozycję urządzeń, najpierw kopiuję pozycję centralną w nowe miejsce. Takie podejście jest najlepsze, bo program wymaga, by urządzenia i ich kolejność w obu presetach były takie same. Teraz poprawiam nowy preset, tak by urządzenia znów były wycelowane w jeden punkt. Po wszystkim używam funkcji Update Preset. Teraz otwieram ściągnięte wcześniej archiwum z programem i znajduję makro nazwane Export for Offsetter. Odnośnik do softu znajdziesz na końcu tego tutorialu. Soft jest dostępny za darmo. Kopiuję makro na swoją pamięć USB do folderu gma2/macros. Teraz importuję makro do swojego show. Gdy uruchomię makro, pyta mnie ono, który preset jest oryginalny, a który poprawiony.
Po wszystkim w folderze Import-Export na moim pendrive'ie znajdę dwa nowe pliki. Teraz wracamy do folderu z offseterem i kopiuję pliki Dialog UI oraz Offsetter 2.5 Win.exe do folderu Import-Export na pendrive'ie. Uruchamiamy aplikację i klikamy Run Offsetter. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, aplikacja utworzy makro i umieści je w folderze gma2/macros. Teraz importujemy makro do show i uruchamiamy je. Gdy uruchomię sekwencję z pozycjami, powinny być one tak jak to, co zaprogramowaliśmy wirtualnie. Specjaliści pewnie zauważą, że coś się tutaj nie zgadza. By pokazać właściwe działanie offsetera, musiałem trochę przykombinować. Wyjaśnię to później, ale najpierw wytłumaczę, co się wydarzyło. Moje presety nadal posiadają identyczne wartości jak wcześniej, ale w Setup Patch możemy zauważyć, że makro zapisało nowe wartości w komórkach offset. Dzięki temu możemy skompensować różnicę między rzeczywistością i symulacją. W środku systemu MA nie ma możliwości zasymulowania offsetu urządzeń i teraz wyjaśnię dlaczego. Startuję nowe show z 10 urządzeniami i ustawiam je w prostej pozycji. Wartość DMX dla kanału PAN to 50%. W Setup Patch wpisuję 45 stopni w kolumnie PAN Offset.
Urządzenia w symulacji są wciąż w tej samej pozycji, ale wartość DMX na kanale PAN się zmieniła. Tak udowodniliśmy, że offset działa mimo tego, że symulator tego nie pokazuje. Teraz podsumujmy cały proces w małych 5 krokach. 1. Kopiuję i poprawiam centralną pozycję. 2. Importuję makro Export for Offsetter. 3. Uruchamiam makro, wskazuję oba presety. 4. Kopiuję pliki offsetter 2.5 WinExe i Dialog UI do folderu Import Export i uruchamiam aplikację. 5. Importuję i uruchamiam nowo utworzone makro offsetter.xml. Link do aplikacji znajdziesz w opisie filmu i na kanale fiets.de. Tematem kolejnego tutoriala będzie Cue Step Fader. Jak stworzyć suwak, którym będziemy przechodzić pomiędzy różnymi cue w sekwencji. Dzięki niemu będziesz mógł na przykład włączać i wyłączać lampy jedna po drugiej, mieć bezpośredni dostęp do kolorów lub pozycji itd. Zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnego filmu. To był tutorial od fiets.de, a ja nazywam się Szymon Płotkowski i dziękuję za uwagę.